Witam was w DuBuDu! Siemaneczko, z tej strony Buzz. Dawno nie było DuBuDu, znaczy na streamach było, ale... Znaczy ostatnio było <laughs> na streamie. No jakoś tak ostatnio mam fazę na DBD, to stwierdziłem, a zresztą to, co wam już napisałem na społeczności, a w realu wam napiszę. Znaczy na moment... A już w sumie mogę robić tak i gadać. I tak wam będę wycinał te oczekiwania. Wrócić chciałem do serii z DBD, ale taka spontaniczna. Nie będę pisał, kiedy będę wrzucał odcinki, bo nie wiem, czy mi się uda, czy się długo utrzyma. No, zresztą napiszę to na karcie społeczności, a w tym momencie to już zostało napisane na moment publikacji odcinka. No i w sumie tyle. No tak, mam fazę, póki mam, chcę sobie pograć, to czasem będę nagrywał, więc będą odcinki. No i tyle w sumie w temacie. Więcej nie mam co tutaj wam do dodania. Mam nadzieję, że zadowoleni będziecie z tego. Jak nie, to trudno, no. <laughs> To i tak to najwyżej nie będziecie oglądać, no. Wasz wybór w tym jest. No i tyle. Zobaczymy też, jak będzie szło. Bo ostatnio całkiem nieźle mi idzie i może to kwestia tego, że jakoś ten aktualizacje były, jakieś MMR-y się poprawiły, te dopasowywanie. Bo gram w sumie podobnie jak grałem, czyli jak debil uciekam po prostej i nie umiem uciekać. <laughs> A no. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze jak nagrywa się, to trochę inaczej to wygląda, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Raczej po dwa mecze będę wrzucał, raczej nie będę grał mordulcem, bo się za bardzo denerwuję i nie lubię, więc będziemy sobie grać tylko surwami. No i tyle w temacie. To już poczekajmy do meczu, bo to już nie będę tego akurat początku wycinał. Tutaj wszystko objaśniam. Ja mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. I mam nadzieję też, że ja się będę dobrze <laughs> bawić. No. I tyle. Znaczy, o, mogę powiedzieć, o której godzinie. Mniej więcej chyba na jakąś 10, 11. No, a może na 11 będę. Zobaczę, bo jest 9:20, jak to nagrywam, to jak zmontuję, to na 11 mogę nawet dzisiaj to wdupić, ale jeszcze bym musiał napisać tą informację o tym. Więc zobaczymy, zobaczymy. Najwyżej będzie jutro, ale myślę, że jakoś tak przed południem. 10, 11 będą odcinki. O, właśnie, bo mam ten perk śmieszny. Może nie w tą stronę? Co ja mam za zadanie? Nie wiem, co mam za zadanie, to takie główne. Może nie, może ten na górze na razie sobie odpuszczę. Nurska. To widzę, że już będzie dobry mecz. Idealny pod nagrywki.
Dobra, skradnijmy się powoli. No nie biegam, żebym sprintu nie ten. Okej. Dobra, jednak idę tam na górę, zmarnuję ten sprint. Bo oni chyba tam robili gena. A ona ich pogoniła. Ona jest tu trochę przepierdolona. Nie, nie robili. Nie wiem, czy ona mnie widziała. A, jeszcze dostała paletę, ale beka. <laughs> Kurde, szkoda, że nie mam zadania na... Dobra, spierdalam stąd daleko. Niech trudno, niech ją podniesie. Mam też zadanie dzienne na ten. Szkoda, że ja nie włączam zadania, kurwa, na te ogłuszanie, bo stwierdzam, że jest bez sensu siedzenie z tym zadaniem, bo ja rzadko bardzo ogłuszam, nie? I potem, kurwa, czasem jest tak, że się ogłuszy i to się nie nalicza. Dobra. Muszę ściągnąć Ace'em. Gdzie ona jest? Dobra, ściągnę go, bo ja mam i tak Borroweda, to... I tak będzie bezpieczne ściągniątko. I myk! I przed ryjem mordercy. A ona za nim poszła! A nie, za mną. Ała. No nie, ma jeszcze Franklina szmaciura jedna. Ha, ha, ha. Co ono ma za śmieszne perki? O kurwa, tu było przejście? <laughs> Nie widziałem, myślałem, że to jest taka ściana z ten. Nie zauważyłem, no trudno. Ale mam ściągnięcie jedno, trochę się z nią poganialiśmy. Więc nie ma tak źle, ale... Myślałem, że tam jest ściana, że tam nie da się przejść, to żem skaszanił strasznie. No trudno. Wiszę na haku codziennie, wiszę na haku. <laughs> O, dziękuję, Mikaela. Spierdalamy! Do boom totema, może... Ale widać, że nie tuneluje, bo ja myślałem, że ona stuneluje tego gościa. Ja bym proponował się tu poleczyć przy boom totemie. Nawet w boom totemie.
O kurwa. Dobra. Co ona zrobiła? Chyba ktoś go ten... No ale ja tam nie idę, póki nie będę wyleczony, to ja tam nawet nie podchodzę. Nie chcę paść dla jaj. Dobra, idę tam teraz. Może się go uda podnieść. Nie ma jej tu. Dobra, bo on się pewnie recoveruje. Mogłeś... Aha, on się recoverował. Dobra, to może go od razu poleczę. Nie, albo i nie. Bo ona tu przyjdzie teraz. No posuń się, kurwa. Kurwa, za mną znowu! Nie wiem, co zrobić. O, padniemy może przy tej samej palecie, co ostatnio. Kurde, jakby ta Mikaela mnie nie przyblokowała, to bym zdążył jej spierdolić, a ta się na mnie uwzięła. Maciurka. No mamy drugie wiszonko. Czyli potwierdziła się metoda nagrywasz, kurwa, gorzej ci idzie. Ale nie, no takie mecze też się zdarzają. I tak moim zdaniem nie było najgorzej. Znaczy jeszcze jest mecz, nie? No ale na 100% nie uciekniemy. Może jedna osoba klapą. Ktoś by mnie ściągnął? Dziękuję. Tak, biegnij tu z mordercą. To jest świetny pomysł. Nie, nie biegnie z mordercą? Myślałem, że biegnie z mordercą. A nie! Dobra, spierdalam. Pierdalam. Dobra, on tu leży, to ja lecę. Może ją pierw ściągnę, a potem bum totema. Się wyleczymy. No, tak zrobię. Kurwa mać! Spierdalam. Poszła za nią, nie widziała mnie chyba. Dobra, leczu, leczu. Ale ona by mogła tu oro zrobić. Ja się tu leczę, leczę, a ona się jeb. Tu wpierdala prosto do tej... No. Prosto do tej szopy.
Przydatne jest, jak ktoś ma tą umiejętność tego boom totema w drużynie. Powiem wam. Gdzieś silnik był, nie? Tam. Ale oni się tu ganiają. O, drugi boom totem. Kurwa, trochę się boję. Bo mam ostatnie wiszenie. Nie chcę aż tak szarżować. A chciałbym choć trochę silnika porobić. A, i zmarnowałem. Sprincior. Kurwa! Tam łaź, widzę ją, dobra, chuj. No idź sobie stąd! Czy ty się z kimś ganiasz tak długo, czy... Bo ona wcale jakaś ultramocna nie jest, nie? O. Fajnie. Kozak. Pobiegnie za mną gdzieś? Idę do góry. Gdzie to jest to okno? A, on jest zablokowany. To też fajnie. Kurwa, kaj ona jest. O, w ogóle ale nie opłaca się skrzynek robić, żeby... To idę na szubienicę. Kurde, latam jak popierdziel, nie, nic nie zrobiłem od dłuższego czasu. Dobra, może... Kurde, Ace, pajacu. Może mi tu nie wpierdoli się. Zaskoczki. Kurde, takie oro na początku zrobiła, a teraz jest w sumie spokój. Śmiesznie. Nie wiem, chyba że ktoś ją urabia tam nieźle. Kurwa jego mać. Czemu do mnie? Ha, paleta. Dobra, paletę zrzuciłem, spaliłem, trudno.
Aż kurwa! No i chuj. O, co on zrobił? O kurwa, co on odjebał? Co to za perk jest? No już by mi tak nie uciekł, nic tu nie było. Za bardzo. Co on za perk ma? Co to było? <laughs> Śmiesznie. No nie udało się uciec, standardowo. No kwestia tego, czy to kwestia, że nagrywamy? Nie wiem, ale może być. Just Stream Billy. Ciekawe, co on ma kurwa za ten. A, zdobyć więc dwie... Dobra, wiem co to jest. Zadanie to jest które? A, zarobienie genów, tak? No to znaczy, żebym genów bardzo mało zrobił. Znaczy prawie wcale. Okej. Co on ma za perk? To mnie tylko ciekawi. Bill Overback. Nie, z przedmiotem. To jest dostrzegasz aury. A, to chyba to zrobił. To jest chyba to. Dobra. Dobra, no to widzimy się na kolejnym meczyku. O, przystanek policyjny Raccoon City. Uwielbiam tą mapę, jeszcze z tym perkiem, który sobie wziąłem. Czyli nie będę widział już nic. <laughs> No dobra, zobaczymy jak to pójdzie. Jakiś silniczek. Legion. Może na dole. Może jest na dole. Świetnie. Albo nie jest na dole. Zaraz mnie czaśnie. Kurde, nie lubię przeciw Legionowi grać. Dobra, chuj, robię gena. Będę... O Jezus. I sprint. Kurwa, przecież sprintem wtrzasnąłem go. O ty chujku. Fajnie, że się ta spacja nacisnęła. Nie, no świetnie. Kurwa, wszystkich zostawił, ale poszedł za mną. Zajebiście, czyli widzę, że jednak kultywujemy tradycję, jak nagrywam albo coś, że kurwa zawsze ja wiszę pierwszy. No tak, spaliłem tą paletę, zgadzam się. Ale kurwa no.
Na szczęście nie pierwszy. Ale co to tak nie wchodzą? Ostatnio wchodziły te mecze jak cholera. Z Maxiem żeśmy grali. Wchodziło pięknie. Kurwa, sam jak grałem, to też większość było ucieknięte albo ten. A teraz normalnie jest rozpierdol. Co jest grane? No mam nadzieję, że kurwa... Ja pierdolę. Ja pierdolę. Żartujesz sobie w tym momencie. Żartujecie sobie w tym momencie, kurwa. Wy se kurwa <laughs> żartujecie z tego. No co to był za mecz w ogóle? Co? <laughs> Czemu tak to wyszło? Ale żeśmy to spierdaczyli normalnie. Znaczy nie wiem, z czego to wyszło. Czemu oni tak popadali? No ja już wisiałem, nie? Ten jeden padł, ta jedna padła tu zaraz obok, nie wiem, co oni odjebali. Ale on też ma chujowo, bo chyba mało punktów dostanie, nie? Bo nie miał gonienia za dużo. Chyba że puści tą jedną osobę. Ta, puścił ją. Albo szedł tak długo do haka, że sam się puścił. Bo kurwa wszystkie haki obok są zajęte. Co to w ogóle było? Co to w ogóle się odjebało? Przecież ten mecz trwał, nie wiem, 3 minuty. No ale... Ja pierdolę. Ja tą jedną rangę, tutaj ten punkt do rangi ostatnio to mam tak, że co go zdobędę, to go tracę. Co go zdobędę, to go tracę, bo tak miałem mecze ostatnio właśnie, że... Znaczy wczoraj w sumie, że wygrywałem, przegrywałem, wygrywałem, znaczy wygrywałem, no w sensie miałem dobry mecz, zły mecz, nie? To też na tej zasadzie, przecież jak nie uciekniesz, a masz dobry mecz, dużo punktów, to dużo rzeczy porobisz, to i tak masz punkt do rangi. Co tu się stało? On w ogóle... Nie, on wisi. Patrzcie, ile on też dostał tyle punktów. Może za wygrankę jeszcze zostanie was 5, nie? Czy 7? What the fuck? Dobra, nie komentuję tego więcej. Miało być po dwa mecze na <laughs> odcinek, to są po dwa mecze na odcinek. No nie spodziewałem się takiego. No a najwyżej jeszcze nagram na następny dzień. No dobra. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i cóż, do usłyszonka w, mam nadzieję, lepszych meczykach. Elo Levents! <laughs>